Normalnie ci pokażę, bo byś nie uwierzył. Zobacz, tak się jeździ w Ameryce. Środkowy pas i melepeta goni środkiem. No bo dlaczego ma jechać prawym pasem? Możesz mu mrugać, on ci jedyne, co może pokazać, to fucka. Nic innego kurwa nie potrafią melepety. Czekajcie, ściszę radio. A nie, teraz będzie przyspieszał. Teraz on będzie, zaraz, zaraz będzie jechał równo ze mną, kurwa. To są po prostu takie czopki, że to się w głowie nie mieści, nie? On nie jest w ogóle świadomy tego, co on kurwa robi, nie? Jemu kazali jechać, to on jedzie. I on będzie jechał tym kurwa lewym pasem, aż się zesra, nie? I tak samo jak kogoś się wpuszcza. Wpuszczasz typa, to chuj przyspieszy do twojej prędkości i ty nie możesz z tego środkowego pasa ani zjechać nic. Masz, już jedzie równo ze mną, masz. To są po prostu kurwa czopki w tych czasach, nie? Nie dość, że mu światła jebią po moich lustrach, to on teraz nagle kurwa będzie jechał.